Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP kropka info i wiesz więcej.
Bariery architektoniczne to jest bardzo dobry pomysł. Wydaje mi się, że w perspektywie dwa czternaście dwa dwadzieścia jakieś pieniądze na ten cel się znajdą. Ja bardzo się cieszę, że, że akurat coraz więcej, znaczy to od wielu lat to nie jest modne, to byłoby złe słowo, że zwracamy uwagę na naszych bliźnich niepełnosprawnych i że radni nam na to zwracają uwagę. Więc no, niewątpliwie jakiś taki program, tu się zwracam do pani Ireny Górnikiewicz, żeby zaczęła już produkować coś w rodzaju zarysu programu likwidacji barier architektonicznych w placówkach oświatowych i będziemy szukać jakiegoś programu. Na to pieniądze są, nie tylko z PFRON-u, ale również podejrzewam z, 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 z R P O czy z innych programów europejskich. Oczywiście w perspektywie dwa czternaście dwa dwadzieścia, czyli pięciu roku.
Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP kropka info i wiesz więcej.